Dzień dobry. jedenasta. Wstaliśmy, idziemy po kawę, bo podobno na dole można wziąć kawę. Więc zobaczymy, czy się da. I idziemy na nasz rooftop. Rooftopu pub. Zobaczcie, jak jest pięknie. No i na śniadanie w sumie. Bo Wojan to jest już, już widzę, że chłopak smutny. Chłopak, chłopak smutny, chłopak głodny. Ja też. A już mi tak burczy. Uuu, zjedz coś. I mamy przepiękną tęczową windę. A zobaczcie to! Uuu. A góra nie jest ten. Tu jest, ale jest ładnie.
Cześć kochani, dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. Ja się właśnie szykuję, będziemy jechać z Lalą do rodziców e, i ją tam odstawię. A ja sama będę miała dzisiaj trochę czasu na mój własny projekt. Później Darek przyjeżdża. Mydełko do brwi Apollca. Robię sobie taki naprawdę prosty makijaż. W Polsce są straszne, straszne zawieje. Ojejku, niedobry jest, słuchajcie, ten pędzelek. On mi się ciągle przekręca. Muszę się go pozbyć, bo, bo jest niedobry. Już kolejny raz, kolejny dzień go próbuję, próbuję zrobić podejście. Wezmę ten z Lulalow. E, straszne są w Polsce zawieje. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych tragicznych zdarzeń. W nocy strasznie wiało, ale wiecie, podobno w Mazowieckim i tak to jest ułamek tego, co się dzieje na Pomorzu. Właśnie Kaśka So jest na Pomorzu i mówiła mi, że <laughs> ciężko w ogóle wyjść z, mm, wiecie, z, z budynku. Także trzymam kciuki za wszystkich, żeby tam się nic, słuchajcie, złego nie wydarzyło. Zawsze się martwię takimi rzeczami. <clears throat> Tym bardziej jak się dostaje es em es-a na telefon, że jest tam zagrożenie, no nie? Mieli właśnie problemów z lądowaniem przez tą pogodę. Dobra, sobie jeszcze krem, bo serum już mam. Ten krem teraz używam, on jest z kalendarza. Serum mam nałożone z Pariensa. Powiem wam, że tak średnio spałam. Średnio spałam, ale padłam strasznie szybko. Chciałam jeszcze coś poczytać, coś pooglądać. No po prostu nie mogę, no codziennie padam. Tak, słucham? Mamo, czy masz sól? Słuchajcie, zaczyna się takie kombinowanie już teraz. Pięciolatki mają taką wyobraźnię, że to jest szok. Pudru mineralnego. Właśnie nie mam tutaj tego pudru, chyba w-, zostawiłam go w pracy. Bardzo fajny puder. Zaraz zobaczę, czy tu go nie mam. Bardzo fajny puder z Bare Minerals. Za dwa dni mam sesję zdjęciową, a wiecie, że nie przepadam za sesjami zdjęciowymi, ale będzie to sesja zdjęciowa do naszego nowego produktu, więc oczywiście, że się przemęczę. Mimo że nie przepadam za pozowaniem, to, to nie mogę się doczekać tego. Jak już wyjdzie ten produkt, jak go poznacie. Dobra, nie mam tego pudru mineralnego, więc nałożę sobie ten z Fenty. E, testowałam wam ostatnio sto osiemdziesiąt pięć, to jest mój kolor i nakładam płaskim pędzlem. Nie mam ochoty dzisiaj nakładać zwykłego podkładu, a będę coś tam nagrywać, może carvloga nagram. Stąd w ogóle używam podkład. Bardzo fajny podkład. Zresztą możecie sobie zobaczyć u mnie na um, Na moim kanale test tego podkładu.
Karol, jak tam im? Jest ok?
Wszystko jest.
Ale Karol mówi, że ławeczka jest z zabezpieczeniem.
Tak, Tak.
Dlaczego?
No, żeby nie stała się nikomu krzywda i hotel nie ponosił odpowiedzialności.
No, a tam jest Wojanek. Dzień dobry. Szef wyspany i siłka, o, jakby siłka już odznaczona w posiłce. Nie, no nic nie robiliśmy tutaj, przyszliśmy tylko zobaczyć. I zawitaliśmy na nasz rooftop basenik. Basenik w ogóle tak jest zachęcający, że chcecie się tu wskoczyć, nie? A wiemy, że tu jest lodowata woda. A w cieniu tak zimno jest. Chyba trzeba będzie wziąć jednak tą cienką kurtkę. Ale piękne słońce. Wow. Przepięknie jest. Słuchajcie, jesteśmy w The Egg Lab, laboratorium jajek. Jak to brzmi? Fajnie. Ale wnętrze bardzo ładnie. Takie pastelowe, piaskowe kolory. Mi się mega podoba. Zamówiliśmy jajko, awokado, tost. Ja mam z szarpaną wołowiną. A ty co masz fajnego, pamiętasz, Piotrek?
Ja jakąś meksykanę też.
Meksykanę? I ziemniaczki na boku. Kawka przyszła. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę. Cieplutko jest. Już tak cieplutko, że zobaczcie, Wojan, krótkie spodenki. Strasznie głodni, bo jest pół do pierwszej. Mieliśmy w ogóle wyjść na śniadanie o dziesiątej. Taki plan mieliśmy, żeby o dziesiątej się wybrać na śniadanie. Ale o dziesiątej to Piotrek dopiero się na drugi bok obracał. <laughs> Więc stwierdziliśmy, że poczekamy jeszcze trochę na niego. Poczekamy z jedzeniem. A jesteśmy mega głodni, mega.
Thanks.
They usually uh, take this to share, but I think you won't share, right?
Okay.
No.
If you want, I can take this.
But I want it from the south. Yeah, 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 it will be better.
Take it to your table.
Yeah.
Okej,
Don't touch it.
<laughs>
It's to share, guys.
Oh, thank you.
Mexican
Oh, wow.
Enjoy.
Thank you very much. To wow. Słuchajcie. Wygląda to naprawdę sztos. A nie wiedziałem, że będziesz miał grzyby w tym. Myślałem, że samo awokado będzie, nie?
Też nie wiedziałem. Już nie doczytałem.
Ale Wojtka, tego Wojtka mówię, Piotrek jest fusion takie.
No.
Przyjechaliśmy na plac kataloński, słuchajcie. A jak widzicie, mnóstwo ludzi. Były fontanny wyłączone. Ludzie śpią sobie bezdomni tutaj na placu. Mnóstwo gołębi, mnóstwo turystów. Ale cieplutko jest, jak widać po moich tutaj okularach, jak się odbija słońce, jest przepięknie. Cieplutko. Szkoda, że te fontanny teraz naprawiają i Są wyłączone. Się wybieramy do Sagrada de Familia. E, obok też jest sklep, e, więc chłopaki będą chcieli zobaczyć jakieś koszulki e, Barcelony. Szkoda, że wodę wyłączyli wszędzie, nie?
Szkoda, że ja okularów nie mam, powiem ci, bo jest takie słońce, że muszę aż oczy mrużeć.
No to co, u pana trzeba. U pana y, tego, prześcieradło ze sznurkiem kupić.
Ale już to takie porządne kupić sobie.
A, to nie takie, że na chwilę.
Nie, nie za dwa euro.
No dobra.
<laughs> O euro.
Euro. Ale Karol też nie ma, ale mówi, że musiałby soczewki założyć, nie?
Tak, tak, chciałem się po prostu.
Więc lipa.
I, te, i tego żałuję.
Ale będziemy później wracali, to weźmiemy.
No.
Bo Wojan ma już soczewki tymi, z korekcyjne. To co, fajny przystanek, ale musimy jechać dalej. Podoba wam się fontanny bez wody? Fajne, nie?
Fajnie.
Dobra, to możemy jechać dalej. Piotrek mówi, że we Wrocławiu widział lepszą. <laughs>
Weź. <laughs> Podobne.
No, a Karol zrobiło na tobie to wrażenie pozytywne?
Tak, tak.
Zrobiło. Tu mam jeszcze Wojtka.
Lepsze niż na zdjęciach.
Wojtek to jest overwhelmed. Mówi, że mu się podoba. Lecimy teraz do atrakcji dla Piotra. On jeszcze nie wie, co to będzie, ale może się domyślać. <laughs> Już jest szczęśliwy. Pogoda nam się tak udała, jestem tak zadowolony, nie?
Nie, no właśnie. Po pierwsze mamy prześwietny hotel, w którym jesteśmy pierwszy raz, tylko na, po zdjęciach tak y, naprawdę mogliśmy obczaić, czy, czy jest w porządku.
Tak, wybraliśmy go ze zdjęć.
Fajne też były opinie. Eee, docelowo wyszło tak, że <laughs> komunikację mamy pod nosem, co nie wiedzieliśmy o tym w ogóle, nie?
Więc tak, nie wiedzieliśmy, że aż tak to jest wszystko rozbudowane, więc wykupiliśmy sobie e, kartę taką na jeden dzień i podróżujemy metrem, bo od wszystkich atrakcji, które mamy, parków, mamy metro, wsiadamy do metra, przesiadamy się w linii metra i widzimy wszystko.
Tak. Ilość przejazdów jest po prostu nieograniczona.
Tak, tak, nieograniczona.
Tak, do woli.
Mamy dniowy, więc pójdziemy teraz z tyłu zobaczyć jeszcze katedrę i pójdziemy do twojego fajnego miejsca.
Dotarliśmy do storu przy stadionie. Przyjechaliśmy. Piotruś nagrywa. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Wow, fajnie zrobili tutaj takie trybuny. Piotrek, co kupujemy? Powiedz, co na co mamy zwracać uwagę?
E, przede wszystkim ja chcę koszulkę Roberta.
No, ale z jakimś logo tam było.
E, z logo typowym, na, tak, mniej więcej to jest ta, takie logo.
A pokażesz mi? To? I ten puchar ma mieć?
I to jest logo, które na początku meczu było pokazane na samym środku boiska.
Głośniej. No, no. Tak było. To wtedy jeszcze ciebie nie było, ale było.
Płachta. I to jest, tak, i to jest te logo właśnie. I z tym logo właśnie chciałem...
No nie ma, nie ma takich e, tych e, koszulek z pierwszego, pierwszego zespołu.
No ale
I co teraz?
No, wyprzedane. Jak świeże bułeczki, no.
Ta. Skąd wiesz?
Powiedział.
Pan powiedział ci?
Pa, pan, no...
Ja, nie, to jest w ogóle...
To słabo.
Zemdleję.
Co robimy?
Nie, jeszcze chcę się rozejrzeć. Tam na dół jeszcze zobacz, coś jest.
Zobaczcie, jakie słodkie, malutkie takie, dla małej. A tu słuchajcie, z boku drukują koszulki. Później one tam przychodzą. A tu są numery osób, które zostały zamówione. U góry. Ale fajnie. Ja po prostu nie jestem w szoku trochę, jak to wygląda. Nie wiedziałem, że aż tak wow. I tutaj później lecą one. Oni wycięte mają wszystko, nie? Gotowe czeka.
Rozprasowuję.
A to sekunda trwa, widziałem. Ale super. Hej, wpadłem do pokoju, dosłownie padnięty. Jest piękne słońce, więc szybko uciekam na dach. Zrobiłem takie fajne przekąski dla nas. Muszę jeszcze po jedną miseczkę pójść do restauracji na owoce i jakieś małe sery. Reszta ekipy mi zasnęła. Więc tak naprawdę zostałem na razie sam. A jest godzina siedemnasta. Śpiochy, wszyscy tak padnięci się zasnęli. I oczywiście, o, nie mogłem znaleźć klucza do pokoju, więc idę po miseczkę. Zaraz wam nagram, co fajnego na dachu wykombinowałem. Słuchajcie, jednak za zimno było, tutaj przyszliśmy. Zimno było, co nie?
Jak było? Zimno.
Za zimno na tarasie.
Biało strasznie. Słoneczko się schowało.